Z UMBUM 3D to mam pociąg pancerny, ten zielony.
Pojawił się w literaturze w XIX czy w XX? W XIX.
Ta cysterna, co jest za wagonem pancernym i ten wagon osobowy.
Powieść Herberta Franka Wellsa ukazała się w 1895 roku.
Puzzle UMBUM 3D.
Pół czasu.
Ten pociąg pancerny zielony.
Sztuka.
Od brata dostałem w prezencie na Mikołaja lokomotywę, którą teraz kleję.
Głos jest nazywany Trycjan. Niebieski.
To jest takie puzzle 3D UMBUM, fajnie się to klei, bo nie trzeba nożyczek, nie trzeba kleja.
Numer 3.
Ale mimo to ja i tak klejem sobie sklejam.
Geografia. Jak nazywa się ten będący Ocean Atlantycki z Oceanem Spokojnym?
Mimo że nie trzeba, dlatego że robię wersję jeżdżącej. Taką lokomotywę będę robił z dworcem.
To kanał Panamski. Numer 1. Miary.
To od brata dostałem
Pinta to miara objętości czy miara wagi statku?
i taką żaglówkę. Tu dam sobie tam. Tu jest kawałek morza.
Pan z numerem 2. Uczeni. John Nash, matematyk amerykański, którego życie sportretowano w filmie Piękne Pieniądze.
To sobie dam tą żaglówkę tutaj. To wszystko dostałem od brata najmłodszego.
Był laureatem Nagrody Nobla.
Na Mikołaja wysłał mi.
W której dziedzinie? Z matematyki. Nie ma Nagrody Nobla z matematyki. Był laureatem Nagrody Ekonomii.
Także będę miał co sklejać.
Pan z numerem 3. Kultura.